Mówi się, że językiem Boga jest cisza, a wszystko inne to interpretacja. Cisza to w gruncie rzeczy inne określenie przestrzeni. Zawsze, gdy uświadamiamy sobie ciszę, napotykając ją w naszym życiu, nawiązujemy kontakt z bezpostaciowym i bezczasowym wymiarem, który się w nas znajduje. Tym, który jest ponad myśleniem, ponad ego. Może to być cisza przenikająca świat przyrody, cisza w twoim pokoju, we wczesnych godzinach rannych lub ciche przerwy między dźwiękami. Cisza nie ma żadnej formy i dlatego nie możemy jej sobie uświadomić za pomocą myślenia. Myśl jest formą. Uświadomić sobie ciszę to stać się cichym. Aby stać się cichym, trzeba pozostać świadomym, lecz nie myśleć. Nigdy nie jesteś bardziej zasadniczo i dogłębnie sobą niż wówczas, gdy milczysz. Kiedy pogrążasz się w ciszy, stajesz się tym, kim byłeś, zanim na pewien czas przejąłeś tę fizyczną i mentalną formę zwaną osobą. Jesteś także tym, kim będziesz, gdy forma zniknie. W ciszy jesteś tym, kim jesteś ponad swoją tymczasową egzystencją. Jesteś świadomością, nieuwarunkowaną, bezpostaciową, wieczną.